Piątkowy poranek oznajmia nowe święto, dzień to powszedni, do postu zachętą, hucznie nie dziś, jutro uwzględnimy, dziś Aniu sokiem, zdrowie twe wznosimy. Czternastego marca przyszła na ten świat, minął ten czas, odmienił wiele barw, taką małą była nasza Ania, pamiętam jak dziś, z pokoju się wyłania, podchodzi i woła, gdzie wszyscy się podziali, wciąż tylko słychać, a nie na tej sali, biegnie i upada, po chwili wstaje, uśmiech na buźce, Ania nabiera manier, wzrasta w duchu, umysł w fazie rozkwitu, chodząc po drzewach, nabiera Ania sprytu i znów krzyczy, gdzie oni się udali? U ciebie, Aniu, byśmy wspólnie świętowali. Druga część życia z wiarą, Aniu, Bóg podarował dzień, z gracją w tym wydaniu, etap za etapem, życie nam upływa, niezależnie stoimy czy wyprzedzamy czas, każdą chwilą zdobywamy dzień w łasce Pana, Boży spełniasz sen, jeśli kiedyś uśmiech zniknie z twojej twarzy, wspomnij czasy grymasów bez skazy, wspomnij chwilę wzniosłej głupawki od czasów bloku, po obecny widok ławki, te nie odchodzą, z rokiem tym mocniejsze, zawsze trwają, tętniąc w tobie jak krew w ciele, jeden drugi obieg, jak pełen oddech, unoszący życie, przygotowano glebę, zasadzono ziarno, wyrosła namania. Powodzenia, panno. Tego, co zaiste jest prawdą w naszym życiu. Ja ci życzę, Aniu. Śmieć.